Mąż Idy Nowakowskiej chciał siedmioro dzieci. Jednak wszystko się skomplikowało. Ida Nowakowska, jedna z najpopularniejszych polskich prezenterek, od dawna jest uwielbiana przez publiczność nie tylko za profesjonalizm w telewizji, ale także za wizerunek kobiety, która ceni wiarę, tradycje i wartości rodzinne. Była gwiazda T V P wielokrotnie wyrażała pragnienie posiadania dużej, radosnej rodziny. Jej mąż, Jack Herndon, montażysta telewizyjny, żartował nawet, że chciałby mieć aż siedmioro dzieci. Jednak najnowsze wypowiedzi Idy sugerują, że sprawy nie są już tak słodkie jak wcześniej. Prezenterka wydała oświadczenie, które zaskoczyło jej fanów. Ida Nowakowska była przez wiele lat twarzą T V P, uwielbianą przez widzów za wdzięk, pewność siebie i bliskość w prowadzeniu programów. Była symbolem młodego, dynamicznego pokolenia prowadzących, reprezentując nowoczesną kobietę, która jednocześnie pielęgnuje tradycyjne wartości. Jednak po dużych zmianach w strukturze telewizji publicznej, program, z którym była związana przez lata, oficjalnie się zakończył. Odejście Idy było dla publiczności żalem, ale ona przyjęła to ze spokojem i pozytywnym nastawieniem. Zamiast postrzegać to jako krok wstecz w karierze, Ida uznała to za szansę na odkrycie nowych ścieżek w życiu. Prawdę mówiąc, jestem ciągle w podróży. Moje życie jest teraz podzielone między U S A a Europę. Spędzam dużo czasu w Los Angeles, Waszyngtonie, a także w Paryżu, bo tam mam projekty artystyczne, zdradziła w wywiadzie dla Plejady. Rzeczywiście, od czasu odejścia z T V P, Ida coraz bardziej rozszerza swoją działalność na scenę międzynarodową. Uczestniczy w projektach medialnych, artystycznych i współpracuje z wieloma zagranicznymi organizacjami i stacjami telewizyjnymi. Jej nowy rytm życia jest pełen dynamiki, z lotami łączącymi kontynenty, nagraniami i ciągłymi kreatywnymi współpracami. Ale pośród świateł sceny, długich podróży służbowych i międzynarodowych projektów, Ida wciąż nosi w sercu proste pragnienie powrotu do rodziny, wypełnienia roli żony i matki. Po urodzeniu pierwszego syna, Maksymiliana Marka, Ida wyznała ogromne szczęście, jakie daje jej macierzyństwo. To właśnie moment trzymania dziecka w ramionach uświadomił jej głębokie znaczenie macierzyńskiej miłości. W wywiadzie dla Interii, prezenterka szczerze przyznała: bardzo chcemy mieć więcej dzieci. Mój mąż chciałby mieć nawet siedmioro. Mam nadzieję, że nasza rodzina będzie liczna, ale oczywiście, wszystko jest w rękach Boga. To wyznanie odzwierciedlało inną stronę Idy, nie tylko niezależnej i odnoszącej sukcesy kobiety, ale także matki, która pragnie ciepłego domu wypełnionego śmiechem dzieci. Mimo napiętego grafiku i ciągłych podróży, Ida zawsze stawiała rodzinę w centrum swojego życia.
Jednak z biegiem czasu, realia życia zmusiły Idę Nowakowską i jej męża, Jacka Herndona, do ponownego przemyślenia pragnienia licznej rodziny. Para marzyła kiedyś o gwarnym domu z wieloma dziećmi, ale wkraczając na ścieżkę rodzicielstwa, stopniowo zrozumieli, że wychowywanie dziecka to nie tylko radość, ale także duże wyzwanie, wymagające wiele siły, czasu i cierpliwości. W rozmowie z Pomponikiem, Ida szczerze przyznała, że doświadczenie macierzyństwa pomogło jej głębiej zrozumieć wartość i trud licznych rodzin. Powiedziała: Naprawdę podziwiam rodziny wielodzietne, to jest prawdziwa siła. Ale teraz rozumiem, jakie to jest wyczerpujące. Czasem to jest jak apokalipsa, chaos, ale i pełnia miłości. A ja mam tylko jednego syna, a czasem potrzeba tyle cierpliwości. Wypowiedź Idy odzwierciedla dojrzałość i realizm kobiety, która stopniowo przechodzi od ideałów do doświadczenia. Wierzyła, że miłość i wiara mogą pokonać wszystkie trudności, teraz rozumie, że opieka i wychowanie dziecka to długa droga, gdzie każdy dzień jest nową lekcją. Mimo zmęczenia, radość z oglądania, jak dziecko rośnie, śmieje się i odkrywa świat, sprawia, że każdy wysiłek jest tego wart. Ida zdradziła również, że ona i mąż nie porzucili całkowicie zamiaru posiadania kolejnych dzieci, ale nauczyli się, by pozwolić, by wszystko działo się naturalnie, nie stawiając sobie już konkretnych celów ani zbyt dużych oczekiwań, jak wcześniej. Bardzo kocham dzieci, Max daje mi siłę do życia każdego dnia. Marzyłam o siedmiorgu dzieciach. Ale teraz ta liczba jest zredukowana do jednego. I może tak jest w sam raz, podzieliła się w najnowszym wywiadzie dla Pomponika. To zdanie, proste, ale pełne emocji, jest jak podsumowanie drogi dojrzewania Idy, od młodej kobiety marzącej o idealnej rodzinie, do realistycznej matki, która potrafi docenić małe szczęście, które ma. Dla niej jeden nie jest już małą liczbą, ale symbolem pełni, bo w miłości matki i dziecka, czasami wystarczy jedno małe serce, by wypełnić cały świat. Od wielkich marzeń do prostej rzeczywistości. Ida Nowakowska, która kiedyś wierzyła, że nie ma nic szczęśliwszego niż dom pełen dziecięcego śmiechu, teraz decyduje się zwolnić tempo, ciesząc się każdą chwilą spędzoną z małym synkiem. Życie między Los Angeles, Waszyngtonem a Paryżem może oddalać ją od polskiego domu, ale w sercu macierzyńska miłość pozostaje najsilniejszą więzią. Najnowsze oświadczenie Idy może zaskoczyć wielu, ale świadczy o dojrzałości i realizmie doświadczonej kobiety. Nie porzuciła marzenia o szczęśliwej rodzinie, tylko teraz to marzenie ma postać chłopca o imieniu Max, a jej serce nauczyło się być spełnione.